W tym sezonie występuje Łukasz Nawotczyński. Oto pierwsza akcja tego meczu po błędzie w środku pola. Swoją szansę ma Saidin Ntibazonkiza. W czwartej minucie powinien otworzyć wynik tego meczu Burundyjczyk. Przegrał jednak rywalizację z Estończykiem w bramce Wisły. Dobrze spisał się Sergiej Parejko, choć Ntibazonkiza powinien uderzyć zdecydowanie mocniej. Odpowiedź Wisły w siódmej minucie jest Ivica Iliew, motor napędowy większości akcji Wisły. Znalazł Dudu Bitona pięć metrów od bramki Kaczmarka. Ale wychowanek Wisły, mistrz Polski juniorów z dwutysięcznego roku, kapitalnie broni strzał Izraelczyka. Nie było dziesiątego trafienia napastnika Wisły w tym sezonie. Próbował z rzutu wolnego Aleksandru Suworow. Próbowali też uderzać z dystansu Wiślacy. Oto próba Cezarego Wilka z dwudziestej drugiej minuty. Po dobrym pierwszym kwadransie, potem tempo gry trochę spadło, nie brakowało walki. A Bitona piłka szukała w polu karnym, tak jak w tej sytuacji z dwudziestej czwartej minuty. Cracovia w tym sezonie na własnym stadionie zdobyła zaledwie punkcik. Odkąd Dariusz Pasieka objął ten zespół, gospodarze zdobyli zaledwie jedną, jedyną bramkę. Teraz polowali na gola numer dwa, to jest trzydziesta siódma minuta, Ntibazonkiza po rzucie wolnym, który sam wypracował, kładąc się praktycznie na Jovanowiczu. Ken van der Biezen w swoim jedenastym występie w Krakowie strzela w końcu bramkę, a Dariusz Pasieka cieszy się po raz drugi w roli trenera Cracovii. Przepchnął się Ken van der Biezen, który w zeszłym sezonie zdobył szesnaście bramek w drugiej lidze holenderskiej. Teraz dał radę wygrać rywalizację z Osmanem Chavezem i zapewnił Cracovii prowadzenie. Próbowała odpowiedzieć Wisła. Garguła przez Nuneza do Iliewa. Iliew mocno, tuż nad bramką. Do przerwy Cracovia prowadziła jeden zero. Jej fani mieli nadzieję, że zobaczą pierwsze od dwudziestu siedmiu lat zwycięstwo Cracovii w derbach na własnym stadionie. Kibicom pasów humoru nie poprawili nawet hokeiści, którzy ulegli w środku tygodnia Ciarko Sanok aż cztery jedenaście i stracili pozycję lidera. dziewiętnastu minut drugiej połowy potrzebowali Wiślacy, by bardziej zdecydowanie zaatakować. To sześćdziesiąta czwarta minuta. Dudu Biton, jest Iliew w polu karnym i nie może uwierzyć Serb, jak ta piłka trafiła w nogę Sławomira Szeligę, zamiast trafić do siatki. Szeliga w tej sytuacji bohaterem Cracovii, bo gdyby nie on, byłoby jeden do jednego. Minuta sześćdziesiąta szósta, rośnie napór Wiślaków. Tym razem po centrze Marko Jovanovicia pomylił się Cezary Wilk, choć do strzału składał się naprawdę efektownie. Minuta sześćdziesiąta ósma, zachęcony poprzednią akcją Cezary Wilk z ponad trzydziestu metrów. Tuż nad poprzeczką znów może mówić o szczęściu Wojciech Kaczmarek.
Wiślacy nacisnęli, Wiślacy bardzo chcieli wyrównać i zasługiwali na to wyrównanie. W minucie sześćdziesiątej dziewiątej przed szansą stanął Cwetan Genkow, wprowadzony w przerwie. Nie wykorzystał Bułgar pomyłki obrońców Cracovii, a miał szansę na pierwsze trafienie od piętnastego października. Andrzej Niedzielan to miała być recepta na przewagę Wisły. Niedzielan dogrywał do Saidiego, to była siedemdziesiąta siódma minuta. Dobrze spisał się Parejko. Spieszyło się Wiślakom, tak Irsak próbował podnieść Szeligę i do takiej doszło później konfrontacji zbiorowej. Dużo roboty mieli sędziowie. Pan Dawid Piasecki poznał niedawno smak derbu w Łodzi. Teraz zobaczył, jak smakuje sędziowanie i walka w derbach Krakowa. Ta przepychanka sprawiła, że sędzia doliczył aż sześć minut. Wisła atakowała w tym czasie, ale najlepszą szansę miał Aleksiej Wiśniakow. Nie trafił, ale konsekwencji to pudło Łotysza nie miało. Cracovia wreszcie zwycięska. Wisła dalej w kryzysie.
Aż czterysta dziewięć minut Cracovia czekała.